Nie wiem, zwykle tak się utarło, że ludzie o was mówią popaprańcy, którzy jeżdżą i próbują zrobić sobie krzywdę, ale tak naprawdę robicie sztukę.
Wiesz co, no każdy wyraża, wyraża w siebie na motocyklu, to jest taka prywatna bardzo zabawka każdego mężczyzny, tak? Każdy sobie gdzieś tam upatrzył i, i, i po prostu kupił taki motocykl pod siebie i robi z nim co chce, tak? Jeden kupi chopera, jeździ, inny drugi, Tomek, to jest jego właśnie motocykl i, i jeździ sportowym motocyklem, wiesz, się bawi, po prostu korzysta z tego, to jest jego zabawka, jesteśmy wszyscy dużymi chłopcami.
Ale wiesz, no dokładnie. Ale widzę, że to taki bardziej stanterski sprzęt, duża zębata, wgnieciony zbiornik.
Tak.
Kiedyś miałem, byłem na zawodach gdzieś pod Wrocławiem, w Dzierżoniowie chyba. Byłem tam, no widzisz, ja byłem w komisji, tam siedział jeden Amerykanin, paru ludzi i wiesz, co było najfajniejsze?
Na Bielawie byłeś, pamiętam cię. Tak, pamiętam to, tak, tak.
Staliśmy tam wszyscy, Raptowny tam też chyba startował wtedy.
Stunter trzynaście, który jest obok na stanowisku Yamahy, jest teraz sponsorowany. E, tak, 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 tak.
Taki drobny chłopczyk, piętnastoletni.
A teraz najlepszy gość na świecie.
Ja powiedziałem tym, ja, ja, temu, ja powiedziałem, że ten człowiek, wiesz, bo w ogóle cały street, cały stunt, tak na dobrą sprawę, to jest umiejętności to raz, ale dwa też kontakt z publiką. On był tak popaprany i tak genialny, że powiedziałem tym wszystkim ludziom, on musi wygrać. Nawet ten Amerykanin, który tam był w komisji, powiedział, zgadzam się z tobą.
Zgadza się.
I tak poszło.
Tak, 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 tak jest, tak było. Jest bardzo dobry, ma duże obycie w tej chwili, no jest zawodnikiem na światowym poziomie, także naprawdę, no.
A pamiętasz, na czym wtedy startował?
Tak, na Suzuki R G osiemdziesiąt bodajże, tak? Coś takiego to było.
Jakaś taka bardzo mała maszynka smotruchana, wujek mu ją kupił.
Tak, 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 tak.
To było piękne.
No.
Minęło trochę lat. Powiedz mi, czy, bo żeby zamknąć temat tego gadania o wariatach i tak dalej, przecież wy trenujecie na zamkniętych obiektach najczęściej, e, tam się odbywają treningi, a na ulicy oczywiście czasami można trochę dokręcić, ale zawsze bez przesady.
Ale umówmy się, wiesz, bo to jest taki stereotyp, nawet jeżeli ktoś z naszych chłopaków jedzie na jednym kole po ulicy, to to on nie jedzie z prędkością dwieście na godzinę, czy nawet sto sześćdziesiąt, on zazwyczaj jedzie, Tomek, nie wiem, sto osiemdziesiąt, wiesz, w granicach nawet takich dopuszczalnych, normalnych prędkości.
osiemdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę, wiadomo.
Tym bardziej, że on ma tak opanowaną jazdę na tym kole, jakby jechał na dwóch, więc to jest, wiesz, to nie jest wariat jakiś, który trzysta na godzinę leci, nie?
Nie, bo słuchajcie, po co, po co o tym mówię? Nie pytam jak głąb, na zasadzie, że nie wiem, tylko chodzi mi o to, żeby ludzie zmienili trochę postrzeganie tego, co robicie. Dla mnie to jest sztuka, to co się dzieje. Wszystko, co potrafią te motocykle, a właściwie co wy na nich potraficie zrobić, to jest w ogóle istne wariactwo. Byłem na paru zawodach, obserwowałem stunterów, widziałem, że robią naprawdę genialne sztuki na tym sprzęcie. I to nie jest taka rzecz, którą zrobi ktoś za pierwszym razem. Za pierwszym razem to zrobi glebę.
Tak.
To trzeba wielu godzin jazdy.
Wiesz co, ja nagrywam taką serię filmów Stunt Days, nie? Od początku istnienia praktycznie polskiego stunt ridingu już teraz przez jedenaście lat. Robię te filmy, towarzyszę chłopakom, cały czas jesteśmy, robimy, widzę u nich progres, widzę, jak to się rozwija na przestrzeni tych lat i To jest naprawdę fajne, nie? Że na początku właśnie wszyscy walili szybkie gumy, a teraz jeździ się technicznie bardzo, na małej prędkości, jakieś, wiesz, akrobacje bardziej, wiesz. To jest już sztuka, to ewoluuje jak każdy sport po prostu.
Byłem kiedyś w Garmisch, oglądałem Pfeiffera, on tam wyczyniał jakieś rzeczy i kiedyś dla mnie to było niedościgłe, myślałem sobie, to się nie stanie. Teraz w Polsce wiele osób potrafi go objechać.
Czyli można powiedzieć, że Polska jest nawet w czołówce, tak, światowej, tak, no bo Stunter pojechał do Stanów i wygrał praktycznie wszystkie zawody X D L, w Polsce też wygrywa, także no, co mam powiedzieć.
Tak naprawdę liczy się Polska, Stany i Francja. To są trzy główne kraje, które mają najwyższy poziom stunt ridingu, a mamy najlepszego stuntera na świecie.
W końcu, w końcu niech te cymbały zrozumieją na świecie, że my w latach sześćdziesiątych produkowaliśmy najwięcej motocykli. Nasi wiejscy motocykliści robili takie sztuki na sprzęcie. <laughs> Przejeżdżali na bani przez pole i jakoś się dawało. Słyszałem kiedyś o gościu, któremu się paliwo na polu skończyło, odkręcił bak i przyświecił sobie zapałką. To tylko w Polsce.
Ale wiesz co, z drugiej strony coś powiem, to też fajne, że cały czas jednak stunt ma jakoś troszeczkę taką jakby też złą sławę, bo budzi to kontrowersje, gdzieś o tym się mówi czasem i to też ma dzięki temu swój urok, że to nie jest dla każdego, to nie jest tam, wiesz, no jazda na hulajnodze, tylko no jest zawsze, jak się słyszy o tym, że jazda na kole, no to jest dreszcz emocji już w samym tym, wiesz, stwierdzeniu, nie?
Słuchajcie, dzięki wielkie. Naprawdę bardzo fajnie was spotkać, uświadomić ludziom, że to nie jest banda wariatów, którzy nie wiedzą, co robią i jadą i potem mówią, no super, wyszło. Oni po prostu wiedzą, co robią. Dzięki wielkie.
Dzięki, pozdrawiamy was, sprawdźcie nasz fanpage na Facebooku, The Infamous Team, zapraszamy, dzięki.